Też podpisaliśmy umowę z tego, z, też tego ładu, ale na te, na te P G R-y, co było, nie? Tam i tam takie strażnica takie zostaliśmy i, i też mieliśmy jedno postępowanie i drugie tam, znaczy w pierwszym nieznacznie, bo tam półtora miliona to mieliśmy tam, no nieznacznie, tam sto osiemdziesiąt tysięcy tam przekraczało, nie?
No.
Mieliśmy te trzy firmy, dwie z Sieradza i jedna z Łęczycy.
Chodziłem,
I mówię, a tam, czy wiesz, tak jakoś bardzo na tym nie zależy, tak, ale wiadomo, to już trzeba będzie ze swoich dokładać, tam ten wie, dobra, to była końcówka roku, jest czas, jest, bo tam wiesz, spokojnie, miałem czas na ten, tak, no powtórzymy, zobaczymy, co będzie, nie?
zarząd nie? Ja nie wiem, czy pozwolił.
No i słuchajcie, powtórzyliśmy to i ten, co był najdroższy, bo tam miał milion chyba dziewięćset prawie, nie, ten z Łęczycy, teraz w drugim postępowaniu to cały milion trzysta, nie? pięćset tysięcy prawie stracił, nie?
No, to.
Myśmy tam obcięli troszkę w tym, ale obcięliśmy tylko takie tam siłownie plenerowe, nie? To chyba jakieś sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy, pozostali o tyle zdjęli, pięćset zszedł, nie? No i wczoraj właśnie był, no bo tam wiesz, wykłady złożył. On właśnie mówi, że no to teraz mówi, teraz
O,
Cześć.
w roku bardzo,
siedemdziesiąt procent.
On dzwonił później.
<laughs>
ja mówię, powiedziałem, że w tej sprawie, ale
No dobra. Gdzie dzwonisz?
wczoraj to wyszło właśnie, tak jak mówiliśmy, no,
Dzień dobry.
słuchajcie, mówi, no na stary czerwony, nie, tam zapodałem sobie przelicznik coś, nie? Jak minister najwyższy, bo tam coś około osiemdziesiąt jeden, a on mówi, nie, coś osiemdziesiąt nie, nie, więc tam dla tak coś, nie, to
No, no. Tak.
No dobrze, będziemy...
Dumnie.
może, może.
Kiedyś kolejki były jak cholera, także teraz spokojnie.
No. I stąd sobie wiesz, przeszacowali.
No dobrze, będziemy zaczynać dzisiejsze posiedzenie. Yy, witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych na dzisiejszym posiedzeniu Związku Gmin Regionu Poddębickiego. Przedstawię porządek dzisiejszego zgromadzenia. Otwarcie posiedzenia, przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi, przyjęcie protokołu poprzedniego posiedzenia. Punkt trzeci, przyjęcie uchwały w sprawie W P F-u Związku Gmin Regionu Poddębickiego na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć. Punkt podpunkt A, opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej. Podpunkt B, dyskusja, głosowanie, podjęcie uchwały. Punkt czwarty, uchwalenie budżetu Związku Gmin Regionu Poddębickiego na dwudziesty trzeci rok. Podpunkt A, opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej. Punkt B, dyskusja, głosowanie, podjęcie uchwały. Punkt piąty, podjęcie uchwały w sprawie wysokości składki członkowskiej na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Punkt szósty, wolne wnioski, sprawy różne. Kto ma jakieś może uwagi do dzisiejszego posiedzenia? Nie widzę, więc przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia. Protokół poprzedniego posiedzenia jest czternastego czerwca. Jest wpisany, jest do wglądu. Tematami było najważniejszymi to były sprawozdanie działalności Związku za dwudziesty pierwszy rok, debata nad przedstawionym raportem o stanie związku, podpunkt piąty, podjęcie uchwały w sprawie związku wotum zaufania. Kolejny punkt to było sprawozdanie finansowe i sprawozdanie z wykonania budżetu, podjęcie uchwały w sprawie absolutorium zarządu i sprawy zmiany w związku ze zmianą w budżecie na dwudziesty drugi rok i Wieloletnią prognozą finansową. Kto ma jakieś uwagi do y, protokołu? Nie. Kto jest Państwem za przyjęciem y, protokołu z poprzedniego posiedzenia? Kto jest przeciw? Kto jest, y, kto się wstrzymał? Wszyscy za. Przechodzimy do punktu trzeciego. Y, podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć. Podpunkt A. Opinia regionalnej. Opinia regionalnej. No, każdy z Państwa z materiałów, w materiałach dostał yy, tą opinię. Ja przeczytam tylko, że uchwała numer jeden przez sto osiemdziesiąt dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia dwa składu orzekającego Regionalnej Izby Rachunkowej w Łodzi z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie opinii do projektu uchwały wieloletniej prognozy finansowej oraz możliwości sfinansowania planowego deficytu budżetu Związku Gmin Regionu Poddębickiego na podstawie artykułu trzynaście punkt drugi ustawy z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o Regionalnej Izbie Rachunkowej yy, oraz i artykułu dwieście trzydzieści ustęp trzeci oraz artykułu dwieście czterdzieści sześć ustęp pierwszy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych. Skład orzekający Regionalnej Izby Rachunkowej w Łodzi w składzie Iwona Kopczyńska przewodnicząca, Roman Drozdowski członek i Anna Kaźmierczak członek uchwalają co następuje. Opiniuje się pozytywnie projekt uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Regionu Poddębickiego na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć. I teraz podpunkt B, dyskusja i głosowanie nad W P F-em. Kto z Państwa jakieś ma uwagi? No to pozwolę sobie odczytać uchwałę Zgromadzenia Związku Gmin Regionu Poddębickiego z dnia dzisiejszego w sprawie letniej prognozy finansowej Związku Gmin Regionu Poddębickiego na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć na podstawie artykułu siedemdziesiąt trzy a ustęp drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście trzydzieści ustęp szósty ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych. Zgromadzenie Związku Gmin Regionu Poddębickiego uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się wieloletnią prognozę finansową Związku Gmin Regionu Poddębickiego na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć obejmującą prognozowane ustalenia do, dotyczące parametrów budżetu na lata dwadzieścia trzy dwadzieścia sześć. Podpunkt drugi. Objaśnienia dla przyjętych wartości z punktu pierwszego zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi traci moc z dnia, uchwała z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest uchwała siedem przez dwadzieścia dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie letniej prognozy finansowej Związku Gmin Regionu Poddębickiego na lata dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć wraz z jej zmianami. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Związku Gmin Regionu Poddębickiego. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i podlega ogłoszenia, ogłoszeniu. Kto z Państwa jest za przyjęciem tej uchwały?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wszyscy za. Przechodzimy do punktu czwartego. Odnośnie uchwalenia budżetu na dwudziesty trzeci rok. I tutaj mamy opinię też Regionalnej Izby Obrachunkowej. To jest uchwała numer jeden przez sto dziewięćdziesiąt przez dwa tysiące dwadzieścia dwa składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Łodzi z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie opinii dotyczącej projektu uchwały budżetu Związku Gmin Regionu Poddębickiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok na podstawie artykułu trzynaście punkt trzeci ustawy z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o Regionalnej Izbie Obrachunkowych. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Łodzi w składzie Iwona Kopczyńska przewodnicząca, Roman Drozdowski członek i Anna Kaźmierczak członek, uchwalają co następuje, opiniują pozytywnie projekt uchwały budżetu Związku Gmin Regionu Poddębickiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. I tu mamy podpunkt B. Dyskusja i głosowanie nad projektem budżetu. Może Państwo ktoś się chce wypowiedzieć?
Pozytywnie.
Pozytywnie, dobrze, to ja pozwolę sobie odczytać uchwałę Zgromadzenia Związku Gmin Regionu Poddębickiego z dnia dzisiejszego w sprawie uchwalenia budżetu Związku Gmin Regionu Poddębickiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok na podstawie artykułu siedemdziesiąt trzy a ustęp drugi ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykułu dwieście jedenaście, dwieście dwanaście, dwieście czternaście, dwieście dwadzieścia dwa, dwieście czterdzieści dwa, dwieście sześćdziesiąt sześć, dwieście sześćdziesiąt siedem ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych. Zgromadzenie Związku Gmin Regionu Poddębickiego uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się budżet Związku Gmin Regionu Poddębickiego na okres roku kalendarzowego dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Paragraf drugi. Ustala się dochody budżetu w łącznej wysokości szesnaście tysięcy pięćset, z tego dochody bieżące w wysokości szesnaście tysięcy pięćset zgodnie z załącznikiem numer jeden. Paragraf trzeci. Ustala się wydatki budżetu w łącznej wysokości szesnaście tysięcy pięćset, z tego wydatki bieżące w wysokości szesnaście tysięcy pięćset zgodnie z załącznikiem numer dwa. Paragraf czwarty. W budżecie tworzy się rezerwę ogólną w wysokości siedemnaście złotych. Paragraf piąty. Upoważnia się Zarząd Związku Gmin Regionu Poddębickiego do dokonywania przeniesień planowanych wydatków na wynagrodzenia ze stosunku pracy w zakresie wydatków bieżących w ramach działu. Paragraf szósty. Punkt pierwszy. Zobowiązuje się Zarząd Związku Gmin Regionu Poddębickiego do przedłożenia Zgromadzenia Związku Gmin Regionu Poddębickiego.
Ile miałeś tego węgla? Ja wiem tyle.
Podpunkt pierwszy. Informację o przebiegu wykonania budżetu za pierwsze półrocze w terminie do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
tysiąc dwieście ton mniej.
Podpunkt drugi.
Zamówiłem pięćset trzysta pięćdziesiąt w tamtym roku.
Informację o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej, w tym o przebiegu realizacji przedsięwzięć w terminie do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Drożej. Kupiłem spółek ceny.
Podpunkt trzeci. Sprawozdania z wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok w terminie do dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Punkt Drugi. Informacja o przebiegu wykonania budżetu za pierwsze półrocze będzie miała formę opisową i tabelyczną w zakresie objętym planem finansowym związku i będzie uwzględniała informacje o stanie należności, zobowiązań, w tym wymagalnych. Punkt trzeci. Informacja o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej będzie miała formę i zakres nie mniejszy niż wykonanie wy-, wykonujący z przyjętych, wynikający z przyjętej uchwały budżetowej oraz uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Punkt czwarty. Sprawozdanie z wykonania budżetu za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok winno zawierać zestawienie dochodów i wydatków wynikających z zamknięcia rachunku budżetu w następującej szczegół-, szczegółowości, nie mniejszej niż plan finansowy związku. Paragraf siódmy. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi Związku Gmin Regionu Poddębickiego. Paragraf ósmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Kto z Państwa jest za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Wszyscy za. Teraz przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie wysokości składki członkowskiej od dwudziestego trzeciego roku. Na ostatnim zarządzie, który był tam w listopadzie, padła propozycja, aby podnieść składkę do trzech tysięcy ośmiuset o pięćset złotych. W związku też ze wzrostem no, wynagrodzenia, tak?
Kosztów funkcjonowania.
Kosztów wynagrodzenia.
Kosztów funkcjonowania.
I chciałbym tutaj, czy uchwałę, czy uchwałę, a, uchwałę mam tu? Yy, No było to dyskutowane oczywiście. Yy, Tutaj chodziło jeszcze mi o <clears throat> odnośnie doprecyzowanie tutaj odnośnie podniesienia, bo będziemy spotykać się w czerwcu jeszcze odnośnie na tym posiedzeniu związku. Będziemy przychować te, przy, przy, no, przyjmować dochody do budżetu, tak? I chodzi, żeby tutaj doprecyzować jeszcze <clears throat> wynagrodzenie, żeby to miało, nie wiem, tutaj jakiś procent, tak? To ustaliśmy tutaj dwadzieścia procent yy, dla pani. Wszyscy są zgodni? Właśnie, wszyscy są zgodni. No to już będziemy wiedzieć jakby to. Nie będziemy tego głosować, ale żeby to już wynikało z, jakby z tego, z tego punktu i naszego posiedzenia. A teraz przeczytam uchwałę odnośnie, uchwałę odnośnie w sprawie wysokości składki członkowskiej. Jest to uchwała z dnia dzisiejszego oczywiście na podstawie paragrafu siódmego punktu czwartego Statutu Zgromadzenia Gmin Regionu Poddębickiego. Zgromadzenie Związku Gmin Regionu Poddębickiego uchwala co następuje. Paragraf pierwszy ustala się z, w dniu dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kwotę rocznej składki członkowskiej w wysokości trzy tysiące osiemset od każdego członka związku. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Związku Gmin Regionu Poddębickiego. Paragraf trzeci. Uchwała podlega ogłoszeniu. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Kto jest z Państwem za podjęciem tej uchwały? Kto jest przeciw? Kto jest, kto się wstrzymał? Wszyscy za. I płynnie przechodzimy do punktu szóstego. Wolne wnioski. Możemy połączyć punkt szósty z siódmym. Sprawy różne.
Co tam dobrego w budżetach może?
Przyjęte.
To już jest jakiś sukces.
Może zapytam kolegę Piotra, bo tutaj przedstawiciel cały czas przewodniczy lokalnemu partnerstwu wodnemu, czy jakieś informacje docierają do Was na temat losów, losów tego partnerstwa, środ...
Dotarła jakaś jedna informacja, czy planujemy jakąś inwestycję.
No to plany to złożyliśmy z rok temu już, czyli nic więcej.
Tak, i to tylko taka informacja. Nie, nie mam żadnych innych.
Było ostatnio jakieś tam to spotkanie, prawda?
Te wodne, tak?
Tak.
Wodne,
Ale było
Odnośnie wodne.
partnerstwo wodne.
Ale to starostwo wysłało do nas jakby informację, czy jesteśmy zainteresowani w ogóle jakimiś zbiornikami retencyjnymi.
takie, było chyba takie spotkanie jakieś takie demonstracyjne, coś tam, prawda? Tam jakieś było...
A o to chodzi?
Tak, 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 tak.
No to było tak, ale było też takie jakieś...
To ze starostwa przyszło bodajże takie pismo.
Bo to Ministerstwo chyba Rolnictwa robiło rozeznanie, tak?
Było też takie spotkanie, jakieś, nie wiem, pamiętam też, że jakoś nie wiem, to w grudniu, w listopadzie, koniec listopada, jakieś spotkanie demonstracyjne, coś tam jakieś, nie?
Tak.
Tam to też tak czy gdzieś.
Mhm.
To było też taką istotną informację zawarła.
Teraz zasadniczo kościoły są na tapecie.
Kościoły?
Kościoły.
Ja czytałem, jeśli można, ja czytałem, że w ogóle jakieś są plany, że właśnie dużo pieniędzy jest zabezpieczonych dla Wód Polskich.
Ale na razie...
Jeszcze z tych prowowskich tam jest zagrożenie, że tych pieniędzy nie wykorzystają.
Na inwestycje.
A tak, marszałkowie.
Jest pomysł, żeby przerzucić je na drogi albo na te działania wodno-kanalizacyjne, co był ten nabór ostatni w Marszałkowie i, i nie wszystkie samorządy się załapały i żeby te pieniądze przesunąć tutaj bez ogłaszania kolejnego naboru, tylko z te, no, te, z te listy rezerwowe, żeby się złapały.
Na drogi.
Nie? Ja nie ukrywam, że jestem zainteresowany, bo jestem na liście rezerwowej. Bo tam jest chyba sto procent dofinansowania, tak?
Pod, tak, pod panem, tak, sto procent jest, no.
Ale e, czy coś w tym temacie? A to na P A P Serwis Samorządowy tam wyczytałem, nie?
Tak, tak, tak.
Natomiast oficjalnie żadnych informacji nie ma. No, ale przyszło też pismo.
Znaczy wiem, że te zbiorniki to ma być sto procent dofinansowania, tak, do tych zbiorników, do...
Zbiorniki też, tak.
Tak.
Że niby nabór będzie w pierwszym kwartale tego roku, tak? Tak planują.
Mhm.
Ale o jakich zbiornikach mówimy?
E, retencyjnych, tak?
Retencyjne, tak, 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 tak.
Budowa, przebudowa.
No to to, co starostwo jakieś właśnie nieco zbrali zapotrzebowania tam chwilę temu, że przyszła, nie wiem, informacja pewnie, nie?
Modernizacja, odmulenie.
Do wysłania.
Temat kościoła na razie się od, odwlekł, bo y, nabór wniosków przesunęli, więc ten temat trochę się uspokoił.
Tak.
No czekamy na kolejny nabór, jeśli chodzi o Polski Ład dla samorządów tutaj, tak? Na różne działania. Ale czy będzie?
Zamiast, zamiast dawać na szpitale, co się sypią, to na kościoły, no nie wiem.
Cisza na razie jest.
Ludzie czekają rok czasu na badania, a my na kościoły miliardy wydamy teraz.
Służba.
No, przy księżach ciężko to powiedzieć. <laughs>
Każdy ma potrzeby.
Każda potrzeba.
Nie, no ale jakieś zmiany w finansowaniu szpitali się szykują, jeśli chodzi o wzrost y, wyceny punktu za jakby pierwsze dni pobytu w szpitalu. Chyba gdzieś taką informację słyszałem, że ma być to trochę inaczej, lepiej wyceniane, tak? Jakiś pomysł tam jest.
Tak, tak, zawsze brakować, nie? Przy naszym
Tak, temat pieniędzy jest tematem zawsze wrażliwym.
Trudno.
Trudnym. Tak, no.
Ta służba zdrowia to czy to w Ameryce, czy gdzie, to też czasem tak jakieś niedomogi.
Jeszcze jakieś tematy?
Może już poza, nie?
Tak, to, to zamykam dzisiejsze posiedzenie Związku Gmin Regionu Poddębickiego. Dziękuję Państwu za przybycie i za uczestnictwo.